Czy drwal, kanapka drwala może być kosztem uzyskania przychodów w podróży służbowej?
Piotr Juszczyk.
Maciej Sztykiel.
Kłaniamy się. No właśnie, a jak to jest z tymi kosztami związanymi z podróżą służbową, diety tak zwane? Kiedy, w jakich sytuacjach i na co możemy je przeznaczać?
Przede wszystkim może byśmy zaczęli od tego, że przedsiębiorcy bardzo często wyjeżdżają w podróże służbowe, tak?
Tak, tak.
No bo to, że ja funkcjonuję w Olsztynie, to nie znaczy, że nie jestem w Krakowie, tak jak dziś, czy innego dnia jestem również w Warszawie. I często jest tak, że przebywam tam ileś dni, może nieraz nawet cały tydzień, a może nawet więcej jak tydzień.
Tak, potwierdzam. Mhm.
W związku z tym ten mój wyjazd to jest moim też wydatkiem związanym z moją działalnością gospodarczą, no bo ja wyjeżdżając chociażby teraz do Krakowa, jesteśmy tutaj, nagrywamy filmy, świadczę usługi, tak, też to w postaci takiej, to jest typowo służbowe, więc no co, przedsiębiorca musi skorzystać z noclegów, hoteli, tak, w takim przypadku przemieszcza się, czyli na przykład, nie wiem, bilet, jeżeli pociągiem się przemieszczamy, czy inną komunikacją.
Mhm. Tak. A jeśli samochodem, to kilometrówka, tak?
Nie, to mamy, jeżeli samochodem przejeżdżam, no to oczywiście mam faktury za paliwo, tak, więc to będzie moim kosztem uzyskania przychodu.
Nie? A, no oczywiście.
Ale mogę też nawet przyjechać samochodem do swojego kontrahenta, czy gdzieś w miejscu, gdzie wykonuję inne czynności niż moje miejsce zamieszkania, tam gdzie prowadzę działalność gospodarczą.
Mhm.
No i co? Mogę postawić samochód na parkingu. Oczywiście parking zapłacę, to też będzie moim kosztem uzyskania przychodów w działalności gospodarczej, ale ja mogę przemieszczać się na przykład po takim mieście potem na przykład taksówką, tak?
Mhm.
No bo wiesz, dziś przemieszczanie się taksówką jest też szybsze pewnie niż własnym samochodem, tam gdzie zresztą tego miasta na przykład nie znamy jak można przejechać szybko, czy też tych tras, tak?
Tak. Mhm, mhm. Oczywiście. Albo gdzieś, jeśli jedziemy gdzieś, gdzie jest bardzo ciężko zaparkować, to też ułatwia sprawę.
Więc kolejny wydatek to mogą być taksówki, tak? Podczas takiej podróży służbowej, no bo przemieszczam się na przykład z tego miejsca, gdzie nocuję, tak? Do miejsca, gdzie mam potem wykonać dane czynności.
A tu paragon wystarczy w przypadku taksówki?
No to też fakturę otrzymamy, no bo w takim przypadku też zgłosimy, tak, że poprosimy o fakturę na naszą działalność gospodarczą.
Mhm. Jasne. Mhm, mhm.
Więc kolejny wydatek, tak? Czyli oprócz tego hotelu, cały dojazd, niezależnie czym i czym przemieszczamy się, nawet bilety komunikacji miejskiej mogły być, czy też na przykład parkujesz w strefie parkowania, to dostajesz też bilecik, tak? Też dostaniesz informację, więc warto wtedy opisać numer rejestracyjny chociażby z tyłu na tym bileciku, do siebie podpiąć i też możemy zaliczyć to do kosztu.
Tak. Ale numer rejestracyjny auta, które jest no, autem firmowym.
Firmowym, tak, w ramach działalności też auta mogą być użytkowane w sposób mieszany, ustawodawca na to zezwala, tak, i w takim przypadku to proporcjonalnie rozliczamy te koszty i podatek VAT przy tych wydatkach.
Mhm. Mhm. Wiedzieliśmy, co może być tym kosztem uzyskania przychodu, co możemy zaliczyć tutaj do tej podróży służbowej, ale i co dalej się dzieje w takiej sytuacji?
Mhm. No, tutaj na te wszystkie wydatki, które teraz wskazaliśmy, no to będziemy mieli na pewno jakieś faktury, czy też na przykład właśnie ten z parkomatu na przykład i tak dalej, tak?
Tak.
To będziemy mieli jakiś dokument potwierdzający.
Mhm.
Jeszcze jest taki koszt, nazwałbym to wirtualny. Przedsiębiorcy również przysługują diety z tytułu wyjazdu. Teraz jeżeli ja wyjeżdżam z mojej miejscowości o godzinie 9, dajmy na to w czwartek, tak, i wracam do siebie na przykład za tydzień dopiero w sobotę, to ja od tej godziny 9 do powrotu w sobotę na przykład o godzinie 18 przeliczam sobie liczbę dób, ile mnie nie było, tak, i na tej podstawie ustalam sobie wirtualny koszt.
Mhm.
Za każdą dobę jest tam 45 zł.
No, zryczałtowany taki, tak?
Tak. Oczywiście tam jeszcze godzinowo trzeba pamiętać, no bo jak 12 godzin przekroczymy, to pełna dieta i tak dalej, tak to tak, ale i to będzie moim kosztem uzyskania przychodu.
No tak, to kolejna doba.
Czyli dla prostoty, nie było mnie 10 dni, to ja w koszty uzyskania przychodu mogę zaliczyć 450 zł.
I to można zrobić przy każdej formie opodatkowania?
No, w przypadku ryczałtu wiadomo, nie mamy kosztów uzyskania przychodu, więc no nie zaliczę sobie, tak? W przypadku ryczałtu, jeżeli jestem jeszcze dodatkowo podatnikiem VAT, no to mógłbym na przykład odliczyć sobie paliwo, czy też przejazd na przykład koleją będzie, tak? To ten VAT odliczę sobie, z hotelu już nie odliczę, no bo w przypadku hotelu ustawodawca mówi, że nie odliczamy podatku VAT, tylko zaliczamy w koszty uzyskania przychodu, czyli typowe faktury właśnie za paliwo, przejazd, taksówkę, tak, to będziesz mógł zaliczyć sobie nie w koszty, tylko odliczyć podatek VAT.
Mhm. Okej. Mhm. No, to jest taki kolejny element, który przy wyborze formy opodatkowania też warto rozważyć, jeżeli ktoś będzie dużo podróżował, prawda?
No to, bo to pytanie, czy mamy te koszty właśnie, nie?
No właśnie.
Bo jeżeli dużo podróżuję, to może być. Czyli oprócz tych wydatków, które ponosimy związane z własną podróżą, udokumentowane fakturami czy innymi dokumentami, mogę jeszcze diety zaliczyć.
Mhm.
Myślę, że dużo też pytań ja dostaję odnośnie tego, no to czy jak ja zjem na takim wyjeździe, czy to moim może być kosztem uzyskania przychodu?
Mhm.
No niestety to jest wydatek typowo o charakterze osobistym, no bo czy jesteś w miejscowości, w której pracujesz, czy wyjeżdżasz i tak musisz zjeść.
Okej.
Oczywiście polemizowałbym, bo często te wyjazdy no, wiążą się z większym wydatkiem.
No być może byś ugotował sobie coś w domu, a musisz zjeść coś na mieście za większe pieniądze, tak?
No dokładnie, bo w hotelu na przykład, czy tam gdzie przebywasz, nie masz tak urządzeń do tego, żeby ugotować sobie na przykład obiad, czy zrobić nawet te kanapki rano, czy coś innego zjeść.
Tak. Tak.
W związku z tym w większości będziesz pewnie no, jadł jednak w mieście, mówiąc kolokwialnie, więc to może powodować, że większy koszt też poniesiesz.
Tak.
No ale tutaj naprzeciw wychodzą właśnie <laughs> te diety 45 zł na dobę.
No tak, to jest taka rekompensata właśnie za niby ten koszt, Ta dieta jeszcze niedawno było chyba 30 coś złotych, teraz 40.
Tak. Tak, to już te 45 to nie jest też taka jakaś wysoka.
To za pełną dobę, tak? Znaczy za ponad 12 godzin to musi być.
Tylko wiesz, to jest u nas 45, ale jak pojedziesz na przykład, nie wiem, Niemcy, tak, to tam jest już blisko tak mniej więcej około 50 euro w państwach jest, wiesz, razy się tam ponad 4, no to jak sobie to przeliczysz, to jest ponad 200 zł, więc za granicą te diety są wyższe.
Za granicą to są już w euro liczone, tak? To w zależności od państwa. Tak, tak.
I teraz jeszcze tylko jak mam podsumować, od kiedy do kiedy liczymy, no to jak przemieszczamy się pojazdem, no to wiemy, o której godzinie wyjeżdżaliśmy, a jak na przykład lecimy samolotem, no to czas startu i czas lądowania, czy jak za granicę wyjeżdżamy, no to moment, kiedy przekroczyliśmy granicę.
Przy granicy.
No i co? Zaprośmy do naszego kalkulatora, myślę też, nie?
No właśnie. Bardzo, bardzo fajne narzędzie, przydatne mamy na naszej stronie infakt.pl. Znajdziecie je też oczywiście w opisie tego filmu, czyli kalkulator diety podróży służbowej, tak? Gdzie w prosty sposób w kilka sekund można obliczyć sobie ile.
Przysługuje tej diety.
Dokładnie.
Wystarczy wpisać datę, godzinę, minuty, tak, i wybrać, czy to Polska, czy to może za granicą i można przeliczyć sobie wartość diety.
Tak jest. A więc polecamy skorzystać z naszego kalkulatora, jak i innych, bo mamy ich wiele, a my widzimy się w kolejnym odcinku.
Dzięki.